Dzień dobry kochani, z tej strony Scarlett, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam was na kolejny odcinek Wyzwania Dziesięcioleci. Jesteśmy u Leonarda. Ostatnio zrobiłam pewną wtopę. Wiem, że ją zrobiłam, ponieważ mówiłam na niego Lincoln, nie Clinton, ale się wam wytłumaczę, skąd mi się to wzięło. Ponieważ jak ja tworzyłam Leonarda, na początku chciałam, żeby on się nazywał Clinton, ale stwierdziłam, że Clinton... Przepraszam, Lincoln, ale stwierdziłam, że Lincoln... No to wiecie, Abraham Lincoln i te klimaty, więc został Clintonem. Ale mój mózg tak sobie już go zakodował jako Lincolna, dlatego czasami zdarza mi się właśnie takie błędy popełniać. I to samo jest z imionami, że zdarza mi się też, nie wiem, myśleć o innym bohaterze, a gram innym, a na przykład mają podobne włosy i to po prostu tak działa, więc tutaj pamiętajcie o tym, że no ja tak mam od kilku lat, na tym właściwie od początku istnienia tego kanału, więc tutaj też nie ma się czym przejmować za bardzo, bo wiecie o co chodzi, wiecie o kogo chodzi, wiecie kto jest zaznaczony, wiecie jak się nazywa, a takie wpadki są naprawdę bardzo łatwe przy nagrywaniu i ja je słyszę, jak je montuję, naprawdę je słyszę, tylko już po prostu nie chcę mi się czasami non-stop dawać adnotacji, że to inne nazwisko, że to inne nazwisko, że to inne nazwisko, bo liczę na to, że jesteście właśnie na tyle inteligentni, że wiecie o co chodzi. Ale mówię o tym, bo często właśnie jak są serie, to ludzie zamiast skupić się właśnie na odcinku, czy tam na treści, to skupiają się przede wszystkim właśnie na tym, że a, bo powiedziałaś na tego tak, a na tamtą tak. A najistotniejsze tutaj jest to przecież, co się dzieje i te wydarzenia, także jeszcze raz przypominam, tak, mam taką urodę, mam taką manierę i mam tak od początku i nie sądzę, żeby mi się to kiedykolwiek zmieniło, ale to też wynika z tego, że pamiętajcie, że ja nagrywam 5 lat, ja tych bohaterów tutaj już tylu przemieliłam i tak cały czas jest i czasami siedzę na przykład, nagrywam kilka odcinków naraz i po prostu to wszystko się zaczyna człowiekowi już pieprzyć, no szczerze powiedziawszy, i cóż mam wam tutaj wymyślać, no taka jest prawda. Także wiem, zdaję sobie sprawę i liczę, że przeżyjecie. <laughs> Leonardo, słuchajcie, ma jeden dzień do zmiany grupy wiekowej. Margaret ma 14. <laughs> Dzieci za dziećmi. Naprawdę dzieci za dziećmi, bo mamy tutaj Paulinę Clinton i Henryka Clintona, czyli Paulina i Henryk się nam tutaj urodzili. Ty potrzebujesz uwagi, ale ja widzę, że my tu nawet nie mamy żadnego nocnika dla naszego młodego, więc lecimy. Przed chwilą sobie nagrywałam właściwie RWTG i śmieszy mnie, że znowu siedzę i znowu się purchlaczkiem muszę tutaj zajmować jakimś takim toddlerem. Ale chciałam się przerzucić do innej rodziny, bo tutaj już za długo jesteśmy. I pewnie znowu będziecie pytać, co się stało, że nie ma odcinków z dziećmi Zosi. Ja nie wiem, to jest jakieś... Chciałam to tak mocno nagrać, ale chyba skończy się na tym, że tego prawdopodobnie już nie nagram, bo coraz bardziej mi się to przekłada i przekłada i przekłada i przekłada i faktycznie ciężko mi jest się zgrać z czasem, żeby je przebrać. Ostatnio chciałam je przebrać, ale już byłam tak padnięta po budowie, którą dzisiaj odwiedzimy, A jeszcze musiałam inną rzecz zrobić, także powiem wam, że nie wiem, czy to tak do końca jeszcze będzie. Ale z drugiej strony tak czy siak nas magowie nie ominą, ponieważ magowie, jak wiecie, to jest następna też generacja RWDG, więc tutaj nawet jeśli nie w tę, to w tamtą, ale jakieś magiczne zdolności można tym dzieciom Zosi dać. No kiedyś to się pojawi ten wątek. Jak mi się uda to ogarnąć, także od razu uprzedzam. Przepraszam, ale wiecie, plany jedno, życie je weryfikuje, nie zawsze na wszystko jest czas, nie zawsze wszystko da się zrobić. Także tyle, tablica powiadomień jest pełna, no <laughs> nie wiem, to tablica powiadomień, że jest pełna, nie się powinno jakoś automatycznie wszystko wyciągać. Chodź tutaj, Margareta, ty jesteś Margaret, dobrze pamiętam, dobrze pamiętam. Margaret Clinton. Nie, nie musisz się kąpać, ale tylko i wyłącznie to, co ty tutaj potrzebujesz, obejmij kogoś i flirtować, więc może sobie poflirtujesz z Leonardem. Bo wiecie, że Leonardo się zaczął trochę interesować swoim dzieckiem. A to dlatego, że wie, że McTinslayowie mają aktualnie zarąbiście wielką willę. Taką naprawdę zarąbiście wielką willę, chodź nakarmisz, karmisz butelki. I trochę im Leonardo zaczął zazdrościć, przecież tam jest jego syn, a skoro jest jego syn, to wypadałoby może, żeby to dziecko, wiecie, jakoś bliżej siebie, żeby mieć dostęp do tej fortuny McTinsleyów, można powiedzieć. Znaczy, McTinslayowie to nie jest tak, że oni są jacyś nie wiadomo jak bogaci. Oni mają po prostu duży dom, ale jak wiecie, nie zarabiają nie wiadomo jakich pieniędzy. No, ale Leonardo zaczął się sobie tutaj kminić, że wypadałoby z tym Gabrielem troszkę bliżej być, no bo w końcu to nasze dziecko. A powiedz mi, Henryku, bo skoro Gabriel dorósł, to Henryk ma dzisiaj urodziny, więc Henryka możemy od razu przebrać. Może nie, no przyda się nam to łóżko i ten klopik dla Pauliny. No to lecimy. Wypada postarzyć naszego Henryka. Czy my tutaj mamy tort może? Fajnie by było, żeby się znalazł. Są dwa białe torty, bezpieczne dla wegetarian. Dobra, i robimy... Pomóż zdmuchnąć świeczki. Jestem ciekawa, jak Henryk będzie wyglądać. Bo wiemy, jak wygląda Gabryś, ale jak będzie Henryk wyglądać. To jest w ogóle akcja. Bo Henryk, czy będziesz podobny do mamy, czyli do Margaret, czy do ojca? I Margaret muszę przebrać, bo ona jest bardzo starodawnie ubrana. A może zaraz to zrobimy. Właściwie w dzisiejszym odcinku to zrobię, a czemu by nie? Takie przygotowanie simów, ogarnianie simów, proszę bardzo. Jak on podrośnie, to sobie przebierzemy i Margaret, i przebierzemy sobie tutaj Henryka. Henryk, ty byś był kleptomanem. Ej, ale właściwie to by do niego pasowało. Czemu ja mu to skasowałam? Ten kleptoman byłby dobry. Proszę bardzo. A aspiracje damy ci tutaj motoryczne łobuziak.
O, jak wyglądasz? Dodaj świeczki urodzinowe. To schowamy i lecimy do kasa. Moi drodzy, misja zakończona. Tak się prezentuje Margaret Clinton po przebraniu. Ma sweterek, ma dłuższą spódnicę, zmieniłam jej uczesanie. Wydaje mi się, że wygląda w nim bardzo ładnie. Może dajmy taki czerniejszą czerń. No naprawdę ładna jest ta Margaret Clinton, powiem wam. Wygląda przefajnie, nawet nie spodziewałam się, że aż tak. A teraz przechodzimy do Henryka. No i kochani, Henryk Clinton niestety w takich brązach, wszyscy w takich brązach siedzą, to jest takie... O Jezu, aż do... No powiedziałabym brzydko, ale nie powiem, bo nie wiem, czy po prostu potem mi YouTube nie ogranicza zasięgu <laughs> filmów, ale sami możecie sobie odpowiedzieć. No, jest okej, no jak wszyscy, nie? Tylko ten kaszkiet może mu zdejmę i zostawię po prostu taki wygląd, jaki ma. Wydaje mi się, że jest podobny do ojca, ale zdecydowanie nosa po ojcu nie ma. Nos ma zdecydowanie, myślę, po mamie, ponieważ Leonardo, jak pamiętacie, ma specyficzny nochalek. Bardzo specyficzny nochalek, także tak. A Jezus, lubię Leonardo. Leonardo to jakiś taki jest, nie wiem. Coś ma takiego w sobie, że naprawdę tego Sima lubię. Dobra, wszyscy przebrani, wszystko jest okej. Ty sobie chodź tutaj skorzystać. Weźmiesz sobie potem porcję. Ty jesteś też głodny, więc chodź sobie weź porcję, Henryk. Henryk, chodź tu. Czemu ten Henryk cały czas siedzi na zewnątrz? Ona wygląda bardzo ładnie w tym stroju, który ma usiąść. No i teoretycznie ona niby jest szczęśliwa chyba z tym swoim panem Clintonem, który... Popraw humor. Chodź, tak coś pogadasz do tej swojej żonki, żeby nie było. Buziaczek na przywitanie.
Nar? <laughs> Tuga.
A ty idziesz się wyspać, ale chciałabym, żebyś ty szedł spać tutaj do pokoju. Nie wiem, czyj to był pokój. Kiedyś.
Chima Rabu.
Ale wiesz, idź sobie tam.
On the fedge, Beloy.
A ty poflirtujesz z Leonardem, no bo jak żeby inaczej, romantyczne, flirtuj. I dziecko nam płacze. Nie wiem, kiedy to dziecko, w sensie Paulina, zmień brudną pieluszkę, dorośnie.
Apollo. Top
Co ci się dzieje? Boże mój drogi. Henryk. Dorośnij. Chodź, to ty zmień brudną pieluszkę. No idź, zdrzemnij się. Nie przesadzaj, to tylko potwór.
Should be brain.
Dobrze. Godzina 8, wy dopiero idziecie spać? To jest tragiczne. Barabara w krzakach, romantyczne, chodź, bo ty tak... Nie, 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 nie. Wy możecie robić tylko i wyłącznie postaraj się o dziecko, z tego co pamiętam jeszcze, więc... Małe Barabara.
I będziemy zmykać do naszej rodziny. Ja oczywiście nigdy nie sprawdzam, czy oni tam, czy nigdy. Zdarza mi się jednak, wiecie, jak mi bardzo zależy na tym, żeby był potomek, to sprawdzać, ale jak nie zależy mi tak mocno, to nie sprawdzam. Spora satysfakcja. No tutaj jakoś mi bardzo nie zależy, co ma być, to będzie. Ale lecimy do naszej głównej rodziny McTinsleyów, skoro już przerobiliśmy tutaj Clintonów, ponieważ w McTinsleyach, jak wiecie, mamy sporo do ogarnięcia. Przede wszystkim ja postanowiłam, że przeniesiemy się do BB, czyli otoczenia ogólnie z psów i kotów, ponieważ ta działka jest najlepsza i będzie mi dawała bardzo duże perspektywy do rozbudowy domu, na czym mi zależy, bo wiecie, że to wyzwanie jest wielopokoleniowe. I co ja jeszcze miałam tam tutaj ogarnąć z tymi dziesięcioleciami? Chyba tyle z takich informacji, które na razie chcę wam podawać. To chyba będzie właśnie tyle. Natomiast, tak jak mówię, no jest w ciąży nasza simeczka. A ty miałeś iść do roboty, więc idź tam, pracuj ciężko. Ty jesteś w ciąży, nie wiem, który ty masz trymestr już. Trzeci trymestr za 16 godzin. Okej. Ty nie wiem, co tu robisz. Ty chyba powinieneś iść do szkoły. Co tutaj się dzieje, to ja nie wiem. A ty nie powinnaś iść do pracy? Idź do pracy. <laughs> Rób pompki. Idź do pracy. I my zostajemy z maluchem, ale maluchem się raczej będzie pan niańka zajmować. Tak, Elena? Dzisiaj wieczorem będziemy... Proszę bardzo, to sprzątniemy. Dzisiaj wieczorem będziemy ogólnie, tak jak już wam wspominałam, się wybierać gdzieś dalej. I fajnie byłoby trochę przebrać jeszcze Elenę, bo jakoś tak... Wiecie co? Idziemy do Modyfikuj <laughs> Sima znowu. Ale chodzi o to, że brakuje mi jakiegoś ubrania, ona tylko w tych dwóch chodzi, a fajnie by było, żeby miała jeszcze jakieś ubranie, które możemy jej zmienić. I te dwa, jedno i drugie jest takie ciemne, no wprawdzie to do niej pasuje, ale jeszcze jakiś tam jeden strój, myślę, mogę jej machnąć tak na szybko. No i kochani, myślę, że Elena dobrze tutaj wygląda w tym zestawieniu. Ale ona ma strasznie dziwne cechy. Czemu ona masz miłośniczkę kotów? Ja bym wolała, żebyś ty była romantyczką. To do ciebie bardziej pasuje niż jakaś miłośniczka kotów. Kochani, zrobiłam jej taki strój, myślę, że też jest bardzo fajny, prosty. W sensie, no bo trochę mi się nudzi, że ona ma tylko te czarne. Ten też jest dalej ciemny, taki stonowany, ale myślę, że bardzo ładnie w nim będzie Elena po prostu wyglądać. W ogóle czemu oni wszyscy coś od nas chcą? Pracuj ciężko, ty tutaj zdobywaj przyjaciół, a tobie zmienimy strój. Alternatywna moda. Podczas zajęć Dorothy zdaje sobie sprawę, że uczniowie nie są w stanie pojąć pewnego wyjątkowego, trudnego zagadnienia i czują się sfrustrowani. Tradycyjne metody nauczania ewidentnie się tym razem nie sprawdziły. Dorothy przypomina sobie o nowej, nieco kontrowersyjnej metodzie, której niedawno czyta, czy powinna ją wypróbować.
Zdegradowana Dorothy, tej żadnych zmian w swoim życiu. No i ja sławy to nie potrzebuję. Przynajmniej nie teraz. O Boże, co ty masz z tą toaletą? Przecież korzystaj z niej. Niedobrze ci jest? No, bez przesady. Chodź, będziesz tutaj... Właśnie się zastanawiam. Bo tak. Tobie, pani kamerdyner, już nie będziemy jakichś większych... Przydziel zadanie, przygotuj, idź spać, przyrządź posiłek, zajmuj się dzieckiem.
Yes.
Tobie każemy się dzieckiem zajmować, natomiast my, i tu się zastanawiam, no chyba będziemy dalej malować. Sprzedaj kolekcjonerowi, bo jednak te pieniądze są potrzebne w tym domu. Jak ona pięknie wygląda, kurde, w tym domu. <laughs> Za sam ten klimat to wyzwanie jest po prostu genialne. Na drodze do sławy. I choć klasyczny obraz, duży klasyczny obraz będziesz malować. Czyli jak twojej świętej pamięci Simowa mama. Czemu ty jesteś smutny w ogóle, Richard? Bardzo smutny, śmierć w rodzinie, 19 godzin. Ile ta śmierć w rodzinie może tych simów trzymać? Jeju! Bez przesady. Tylko mam nadzieję, że wy dacie sobie radę z nastrojem, ponieważ wy macie dzisiaj iść wieczorem do naszej restauracji. Wypróbować ją. <laughs> Elena i Vincent. Aha, fajnie. Kontynuuj. Żadnych owoców. Ja się chyba pozbędę tego, bo po prostu Jezus Maria. Jak oni za każdym razem tutaj biegną do tych roślin, to wiecie, co mi się dzieje. Albo i nie wiecie. No szlag mnie trafia, delikatnie rzecz ujmując. A, tu mamy jeszcze. Ty, ja wszystkich nie przyniosłam. Taka jestem zdolna. Czy coś jeszcze w tym ogrodzie? Jezus, jeszcze tu! <gasps> Ile ja mam tego? Ta szklarnia musi być 10 razy większa. Będzie remont kolejny, o ile pieniądze zarobimy. Czyli wiesz, musisz się wziąć do malowania. Sprzedaj kolekcjonerowi. No przecież gdzie ty byś się dzieckiem zajmowała? No gdzieżby? 218 simolonów zawsze spoko. Są jakieś resztki? A jest sałatka. To w sam raz. Bo ty w tej ciąży się robisz bardzo głodna. A ona chyba w ciąży nie powinna wychodzić, nie? Że niby powinna się ukrywać, czy coś takiego mi się kojarzy. Ale nie wiem, czy to ta dekada, czy nie ta dekada. Gabriel spotkał Simkę o imieniu Claire. Sprzątnij. Klasyczny obraz. Chodź. Będziesz nawijać w te klasyczne obrazy cały czas. Gabriel spotkał Simę o imieniu Adrian. Juliana? A chodź.
O, Walter! Siema, Walter. Gdzie służba? Służba, zarządzanie. Zgań pochwal, przydziel zadanie. Nie, obowiązki. A, bo właśnie, bo tu się od Janie Pawliło, o czym ja zapomniałam. Muszę wam powiedzieć, co się od Janie Pawliło. <laughs> Pozdrawiam ludzi, którzy bywają na live'ach. Ponieważ odkryliśmy, że Zośka to się w ogóle, wiecie, prowadzi z innym typem. I że hajtnęła się z innym typem. I ja nie wiem, dlaczego ona to zrobiła, ponieważ w MC Command Center mam, że rozwodów mieć nie może. Znaczy domyślam się, czemu to zrobiła. Ponieważ MC Command Center nie szczytał, że ona jest w związku z duchem. I Zofia nam się tu wyprowadziła. Więc ja muszę Zofię do nas ściągnąć, rozwieźć ją z tamtym mężem i ogólnie przypisać ją do tego domu. Także lecimy z tematem, żeby tutaj nie było wątpliwości. Bo no ja nie chcę, żeby Zośka miała <laughs> jakieś inne życie. No jednak ona miała mieć taką miłość po wsze czasy razem ze swoim facetem, więc tutaj trochę tak średnio wyszło. I robimy kody simów rodzin, wezwij sima poprzez nazwę, wykaz wszystkich simów. Robimy tak. Sofia Wojewoda. <laughs> Dzień dobry, Sofia Wojewodo, małżeństwo, weź ślub z Mateusz Wojewoda, wyczyść związki małżeńskie. Małżeństwo. Nie wiem, ale lecimy tutaj z... Dodaj do rodziny. Zośka. Jezu, ja mam nadzieję, że ty w ciąży nie jesteś. Jakiś romans masz tutaj. Małżeństwo, nie wiem, ale... Odbierz klucze od rezydencji. Ale musimy im to ogarnąć. Oświadcz się. No tak nie może być. Zośka, wiesz co? Żebyś ty się prowadziła z jakimś innym typem, to wiesz co? Bernard pracuje w fast foodzie. To już w ogóle jest. I weź ślub z Zośką. Dobra, wszystko ogarnięte, <laughs> można iść dalej. Boże, Zośka, ty się puszczasz. Puszczasz się, Zośka. Przepraszam za dosadność. <laughs> Bo zdarza się, że czasami coś tak palnę, a potem ktoś Scarlett. Dlaczego to takie słowa używasz dosadne? I wiecie, nie? Żeby nie było, to tak, no trochę tak przerysowanie. Ale dobra, no lecimy, lecimy, bo ta rozgrywka, no idź rozgrywko, idź do przodu, idź do przodu, idź do przodu, bo ja mam tyle planów na nią, ale nie mogę ich od razu zrealizować. W ogóle chciałabym wam powiedzieć, że to się będzie działo, ale nie mogę, no. Ale to jest taka dupa, nie? Że wspierający mi to tam im mówię, coś tam gadam, gadam, mogę się wyżyć, nie? Wyopowiadać im wszystko, w ogóle wszystko, co będzie, nie? No ale tutaj muszę się trzymać. Moje gadulstwo, żeby wam nie spoilerować.
Jak słyszeliście takie ps, no to była woda gazowana, nie że coś. <laughs> Bo nie wiem, czy to potem wytnę. O, żeby nie było. Oskarżanie mnie o niecne rzeczy. Ty już wróciłaś z roboty? Wróciłaś w tym swoim niecnym, złym stroju. Wiem, że można go zmienić, ale nigdy mi się nie chce. Ubierz ty się normalnie. W ogóle czekajcie, czekajcie, bo wy jecie jakieś resztki. Kolacja z rybą, zjedz to. Co my mamy w tej lodówce? Bo jakby jedzenie trzeba. Uhu. A czego my nie mamy w tej lodówce? Tu zostało jeden, to to sobie zjecie do końca. Kolacja z rybą. Proszę bardzo. Ty sobie zjedz. Ty sobie weź to. Ty sobie weź to. Zejdziesz tu do nas? Nie możesz. Ale jak ta się tobą opiekuje, jak ty kurde nic tutaj nie masz zrobionego? O co chodzi? I znowu te nieszczęsne, nieszczęsne rośliny, tak jak wam mówię, muszę usunąć. Weź udział w wolontariacie z rodziną. Chodź sobie zjeść, jak chcesz, Walter. Zawołaj na wystawny posiłek.
Yoo-hoo!
Przymierzaj stroje, zaplanuj, zmień strój, bo wiesz, idziemy, wychodzimy, ubierz się tak elegancko. Panie doktorze, pan też stroje, zmień strój. Idziemy testować. A słuchajcie, ja wybudowałam budynek nowy tutaj. Ja wiem, że on z zewnątrz wygląda średnio, ale on tam pasuje klimatycznie, to ma być taka kamienica. Bierzemy ze sobą oczywiście Elenę na tę randkę i ja wam pokażę wszystko, jak wygląda. To jeszcze nie jest w 100% gotowe, bo to będzie dla was udostępnione, ale ja muszę jeszcze to dopieścić, wiecie, musi to jeszcze fajnie wyglądać, więc jeszcze trochę będę nad tym pracować, żeby było jeszcze fajniejsze, ale muszę mieć na to trochę weny, także nie przywiązujcie się jakoś mocno, chociaż główny taki motyw już macie. Oczywiście tak, nasz klub Niebieski Aksamit to w sumie nie jest klub, tylko to jest restauracja, gdzie ja nie pamiętam, czy ustawiłam w ogóle, co to jest. Restauracja, wymagania. Już mamy tutaj wymagania, ustawienia i robimy tak, fast food, no na pewno. No chyba kuchnia molekularna tutaj powinna być, bo to takie eleganckie jest, nie? Tutaj takie eleganccy szefowie sali, kelnerzy oraz kuchni. Tutaj dodałabym jeszcze cechę, że jest to artystyczne gniazdko. Albo doskonała akustyka. Musi być doskonała akustyka, kuchnia z duszą i Romantyczna aura? Myślę, że romantyczna aura będzie dobra. Restauracja, wymagania, wszystko jest dobrze, więc lecimy z trybem życia. Także kochani, kilka uwag wstępnych. No budynek prezentuje się może nie jakoś wybitnie, ale to jest taka kamienica, tak to miało wyglądać. Z tej strony nie ma ścian, no bo wiecie, no tutaj musi być gdzieś tak niestety ciemno. Jest dwupiętrowy, wiem, że teoretycznie to wygląda, jakby wisiało na niczym, ale powiedzmy, że wisi na długich sznurkach, chociaż ja będę jeszcze to modyfikować i tutaj zrobimy sobie taki zaokrąglony balkon, żeby to wszystko dobrze wyglądało i żeby to tak nie wisiało. Także to jest coś, co zaplanowałam, że będziemy mieć. A oprócz tego wiadomo, mamy knajpę, mamy tutaj restaurację, mamy tutaj kelnerkę, mamy tutaj kucharza i właściwie wydaje mi się jest całkiem spoko. Jedynie czego nam brakuje, to kogoś, kto by nam tutaj, włącz aurę emocjonalną, grał. Ale zobaczymy, może ktoś zaraz zacznie. No i oficjalne ubranie, wiadomo. Jest najważniejsze.
Dak. Uh-huh.
Czemu ty masz taki dziwny strój?
Ah, Chonkina.
To masz mieć oficjalny.
M.
O Jezu, się przebrałaś, Elena. O nie, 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 to ja cię muszę przebrać w MC Command Center. Garderoba, zmień strój i ubieramy cię w to. Wiem, że jest śnieg, ale no powiedzmy, że płaszcz miałaś ubrany. Co było tutaj ważne? Światło punktowe. Bardzo było ważne. Wykonaj serenadę, zatrudnij pianistę. Gitarzystę, pianistę, możesz jeszcze zatrudnić skrzypka. No cóż, życie. Stracę trochę pieniędzy. I chodź, usiądź sobie z Eleną. No ja uważam, że klimat tutaj jest zacny.
Gibbs.
Krytyk kulinarny Trzewik. Romantyczne? Flirtuj. Serio? Julian będzie nam tutaj artystą scenicznym?
Hey, Voo.
O, życie.
Varner's a tour.
Jakaś czułość kuś.
Yasanarp. Yimbala. Oh. Carzini Pumper.
To powinno być trochę niżej.
Oh.
Ale to wszystko jest do weryfikacji jeszcze później. Tak jak mówię, jak skończę to i będzie fajnie wyglądać już, to będę wam to wrzucać. A reszta siedzi na piętrze? Chyba na piętrze, tak, na piętrze jedzą. Tylko my tutaj na dole.
One. Brop your
Jesteś głodna? Jesteś trochę głodna, to robimy. Coś to?
Oh.
Naprawdę musisz umierać teraz, Emil?
Insula.
Boże. No dobra, zamów do stolika.
Aflin Wadida.
Oh, Shinoi. <laughs>
Anji Nerba.
Wanafesh. Philippa.
Wazu, Turup.
Co my sobie zamówimy? Myślę, że po winie będzie dobrym. Nie, to jakie wino. Gdzie ty i wino? Boże! Tobie co najwyżej zamówimy sok z lodem. A tobie możemy zamówić wino. Chociaż ja wiem, że w Simsach to niby to jest bezalkoholowe wszystko, ale wiecie. I... Ty sobie weź to. A tobie weźmiemy na przykład makaron buraczany.
Oh.
Harasa.
No ja myślę, że klimat jest mega. Tylko tak jak mówię, kilka rzeczy do weryfikacji, między innymi opuszczenie trochę tej sceny, żeby to lepiej wyglądało. No niestety tutaj trzeba sobie zawsze kogoś zamówić, żeby ktoś grał, śpiewał. Satyryka, ćwicz śpiewanie.
Umiv.
No satyryk to nam średnio.
Sunyab. Bimoisa? Oh, Serpino Venata.
Pomóż naprawić złe relacje, zabawne.
Lagenzo Sanush.
Powiedz sprośny dowcip, Boże.
Elfin Obero. Lenarg.
Ja no uwielbiam Vincenta. No Vincent to jest, wiecie, jednak typ taki. Ta miłość i te sprawy.
Oh.
Szkoda tylko, że wszyscy idą bardziej na piętro niż na parterze siedzieć. Aha, i wszyscy płaczą tutaj po kolei. A, Boże, czy naprawdę, Julian, ty też musisz?
Oh, Stan
<laughs> Ten występ tutaj to jakaś porażka. O Jezu. Strasznie. Idź do toalety, bo się zsiuśkasz w miejscu publicznym.
A lot away. Narrow.
A ty pójdź i zapłacisz. O matko? Zsikałaś się przed wejściem do toalety, fu! Jezu, uciekamy stąd, wstyd na całą dzielnię. Ale kochani, na dzisiaj już kończę odcinek. Miałam wam przedstawić jeszcze pewną postać, która się tu pojawi. Natomiast nie zrobię tego, bo już mam bardzo dużo materiału. Ale to jest postać taka znana, mam nadzieję, że znana wam, ale podejrzewam, że jednak większość nie będzie kojarzyć. Nie mogę jej nie dodać z wielu względów, które na pewno bardzo dobrze znacie. Nie powiem, Możecie się zacząć domyślać, wspierając oczywiście wiedzą, no bo to jest w ramach spoilerów. Już jakiś czas temu im ogłaszałam. Natomiast dla Was to będzie na pewno niespodzianką, ale wydaje mi się, że ciekawym urozmaiceniem, jeżeli chodzi o nasze wyzwanie dziesięcioleci 1920 rok. Ja kończę. Do wspierania jak zawsze zapraszam. Wspierać można mnie przez YouTube'a, wtedy macie dostęp do dodatkowych materiałów i innych tego typu rzeczy, a przy okazji przyczyniacie się do rozwoju kanału, wiadomo. Po to to wspieranie jest też właśnie otworzone. Facebook, Instagram jak zawsze dla Was w opisie. Na Instagramie zawsze najważniejsze informacje. Na Facebooku siedzę mniej, no bo wiadomo, już ogarniać tyle social mediów jest bardzo ciężko. Czy coś jeszcze? Chyba kurczę tyle. W przyszłym odcinku jeszcze oprócz tej nowej postaci czeka nas poród. Dowiecie się, co urodzi Elena. I jak urodzi Elena, będziemy mogli przechodzić do dalszej sprawy, sprawy związanej przede wszystkim z Gabrielem, prawda? Bo to jest dosyć istotne. Także trzymajcie się, kochani, cieplutko. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!